Dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, bo będziemy otwierać dość ciekawy produkt, mianowicie Pokemon Battle Academy. Bardzo przydatny produkt dla osób, które chcą rozpocząć swoją przygodę z kartami Pokemon. Jest to produkt komplementarny, dzięki któremu będzie można zacząć swoją przygodę od razu. A skoro będziemy otwierać ten produkt dla początkujących, to pomyślałem, że odpowiem masowo na wiele komentarzy, które dostaję na temat tego, jak zacząć swoją przygodę, od jakich produktów zacząć, co kupić, co warto nie kupować i tak dalej. Postaram się w dzisiejszym odcinku troszeczkę rozjaśnić tą sytuację dla osób, które chcą wejść w ten świat, ale w przerwie, żeby czacha tak mocno nie dymiła od informacji, otworzymy sobie parę boosterków ze Scarlet and Violet. Jeśli jesteście zainteresowani taką Battle Akademią, może po dzisiejszym odcinku ktoś będzie zainteresowany, albo jakimiś kartami Pokemon, zapraszam do linku w opisie do sponsora tego materiału, jakim jest pokemarket.pl. A dodatkowo, co jest już naprawdę mega wielką informacją, mam swój kod twórcy. Dokładnie ten tutaj, który się wyświetla i nie mówię go, bo po prostu jeszcze go nie wymyśliłem, ale jest to już oficjalny mój kod. Jeśli go użyjecie do zakupów w Pokemarkecie, dostaniecie 5% zniżki na zakupy i będzie ten kod działał już nielimitowanie na wszystkie produkty z Pokemarketu. Dlatego serdecznie Was zapraszam do korzystania i z Pokemarketu, i z mojego cudownego kodziku. A teraz przejdźmy już do materiału i prezencji tego oto zestawiku. Let's go! Dobra, tak przedstawia się nasz produkt. Jest naprawdę gigantyczny, ale ma też masę zawartości w sobie. Dlatego najpierw otwórzmy go.
LeBron James.
Teraz możemy otworzyć pudełko. Jest jak najzwyklejsze pudełko do różnych planszówek. Otwiera się go w ten sposób. Można byłoby nawet powiedzieć, że jest to taki troszkę zestaw planszówkowy. I zaraz zobaczycie, bo ten produkt jest naprawdę fajny. Widziałem go i przedstawia się rewelacyjnie. Tutaj mamy informację, co zawiera ten box oraz pewne tipy, co warto robić. To znaczy na przykład nie mieszać ze sobą talii, ale do tego zaraz przejdziemy. Tak jak mówiłem, jest to świetny zestaw dla początkujących, bo zawiera on gotowe talie do gry na podstawowym poziomie. Tutaj na boksie jest to przedstawione. W tym miejscu jest Play Level 1. Jest to produkt o jakby najniższym levelu trudności. Tego poziomu na spokojnie mogą uczyć się nawet mniejsze dzieci. I w szczególności im polecam ten produkt, albo osobom, które w ogóle z karcianką nie miały nigdy nic wspólnego. Serdecznie polecam. Tutaj są nasze deckboxy, w których znajduje się sama talia. Tutaj jest kodzik, proszę bardzo, dla Was. W samym boksie jest monetka. Bardziej przydatne byłaby zwykła kostka. Jeśli chodzi o grę, częściej używa się kostek do tak zwanych rzutów monetą, ale jeśli chcecie, zawsze możecie jej użyć. Na jej podstawie decyduje się, kto zaczyna grę oraz niektóre karty mają pewne umiejętności, które wymagają właśnie rzutów monetą. Dlatego monetka w takim zestawie musi być, a dodatkowo jest przepiękna. Spójrzcie, jaki cudowny zestaw. Cinderace'a, Pikachu i Eevee. I dokładnie takie talie mamy w tym boksie. Mamy talię z Eevee, Talię z Cinderace'em oraz talię z Pikachu. Kolejny ważny element, znaczniki obrażeń. Będą odpowiadać oczywiście za oznaczanie rannych Pokemonów po danym ataku, dlatego również w tym zestawie to jest. No ale tak jak mówiłem, zestaw ten jest kompletny do tego, żeby móc po prostu go kupić i już rozpocząć swoją grę. No i są dodatkowo trzy talie, żeby można było grać w różnych zestawieniach. Z mojego doświadczenia growego razem z moim przyjacielem kupiliśmy Gardevoir i Victini Battle Decki, też były na pierwszym poziomie. Problem w nich był po prostu taki, że po piątej, dziesiątej grze strasznie zaczęło nam się nudzić, a przez to, że nie mieliśmy żadnej alternatywy, to ciężko było cokolwiek zrobić. Dlatego w tym zestawie są trzy talie, więc zawsze będzie można się po prostu wymieniać, żeby jak najdłużej rozciągnąć ten fun z zabawy. A to, co jest tutaj, o kurczę, to jest mata. To jest gigantyczne i jest twarde. To jest o tyle fajne, że są tutaj wszystkie informacje o benchu, o aktywie Pokemona, o prize'ach, a dodatkowo jest tutaj instrukcja, o czym pamiętać, od czego zaczynać każdą z rund. Czyli każdą rundę zaczyna się od dobrania jednej karty do swojej ręki, dołożenia energii do jednego z Pokemona i jest dokładna informacja, ile jakich rzeczy możemy robić na turę. Czyli możemy raz dołożyć energię do Pokemona, raz możemy cofnąć Pokemona z aktywa. Jeśli jesteś osobą, która ogląda ten materiał i nawet nie wie mniej więcej, jak grać stricte, bardzo polecam obejrzeć sobie poradniki na YouTubie. Tutaj mogę zalinkować kilka poradników, które tłumaczą wszystkie zasady gry, ale ten zestaw tutaj na pewno będzie Ci o wszystkim przypominał. Tutaj nie będę wchodził w takie technikalia, bo ten materiał byłby dużo dłuższy, nie o to nam w tym chodzi. Tutaj chcę po prostu zaprezentować ten produkt, dlaczego on jest bardzo dobry dla osób, które zaczynają, ale dla kogo on nie jest, bo to też warto jest nadmienić. Dlatego myślę, żeby otworzyć teraz jednego boosterka ze Scarlet and Violet i opowiedzieć Wam, dla kogo ten produkt nie jest przede wszystkim kierowany, albo kto nie powinien go kupować, żeby się po prostu przyszłościowo nie zawieść. Dlaczego? Bo sam się troszeczkę na to nadziałem. Kiedy chciałem zaczynać przygodę z kartami, właśnie tak jak Wam opowiadałem, kupiłem sobie Battle Deck i wystarczył niecały miesiąc aktywnej gry i już miałem problem z grą, że była po prostu dla mnie za słaba ta talia. Dlatego, jeśli chodzi o ten produkt, tutaj kodzik również dla Was, najbardziej serdecznie polecam go do osób młodszych przede wszystkim, albo do osób, które niekoniecznie wiedzą, czy będą chciały wejść w ten świat karciany mega na poważnie, grać w nie wiadomo jakie turnieje i grać mega zaawansowanymi taliami, ale po prostu chcą czerpać radość z gry. Uważam ten zestaw za naprawdę fajny. Jeśli jesteś osobą troszkę starszą, masz jakieś doświadczenie w karciankach albo ogólnie w miarę ogarniasz temat, tutaj uważałbym, bo po prostu ten produkt może być troszeczkę Tum, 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 mamy drop. Ten produkt może być po prostu troszeczkę na za niskim levelu dla ciebie. Mamy ludziska Bombardiera. Ej, kolejny cudowny dropik. Fajnie, kolejny do kolekcji, nie miałem go, więc bardzo ci się cieszę z tego dropu. I ostatnia karta, niestety Arboliva. Do oczywiście naszego zestawiku są również dołożone Deck Tutorial Guide. Tutaj są informacje w tej książeczce na temat samego decku. Po prostu pełna instrukcja, na czym polega ręka, na czym polega ten active spot. Tylko że instrukcja jest tutaj po angielsku, dlatego tak jak mówiłem, polecam serdecznie luknąć do materiałów w opisie, do tych poradników naszych wspaniałych polskich twórców. Czy dla osoby, która zna angielski, czy tak po prostu, to tutaj jest to jeszcze dokładniej wyjaśnione. Wszystko krok po kroku, co robić, jak działają dane karty. Jak mamy tutaj deck z Pikachu, jak mamy Cinderace'a, to tak samo jest z Cinderace'em. Informacje o samej gierce robiona krok po kroku. Tutaj ta książeczka z Eevee jest większa, z tego powodu, że jest to ogólny rulebox z ogólnymi zasadami na temat całej specyfiki gry, jak rozpoczynać samą gierkę. Tutaj jest cały taki spis treści, jeśli interesuje Was coś konkretnego, czyli na przykład właśnie abilities, czyli abilitki, coś o basic Pokemonach, coś o benchu, czyli o ławeczce, o Lost Zone, o mulliganie, czyli sytuacji, w której na ręce nie mamy żadnego basica, a chcemy się rozłożyć i musimy go wystawić, o różnych efektach. To jest bardzo przydatne, bo ja nigdy na przykład nie pamiętam, jak powinno się oznaczać, gdy Pokemon jest na przykład podpalony, sparaliżowany albo uśpiony. Zawsze mam z tym problem, nie wiem, jak działają te efekty i dzięki takiej książeczce zawsze możecie wrócić, spojrzeć do niej i jeszcze raz się przekonać. O, właśnie, wyjaśniona cała informacja o ewolucjach, o różnych typach Pokemonów. Tutaj są właśnie na przykład Pokemony GX-y, o, tutaj są V-Stary i V, a dodatkowo jeszcze teraz wchodzą właśnie EX-y. Jest cała informacja, czyli co się dzieje, kiedy Pokemon jest uśpiony, podpalony, confused, nie wiem, jak się to nazywa po polsku, skonfundowany, można tak powiedzieć, i sparaliżowany. Ok, tak to wygląda. Zaraz przejdziemy do pokazywania talii, ale zanim otwórzmy sobie kolejnego boosterka, zobaczmy, czy coś trafimy, a dodatkowo opowiem Wam właśnie o tym, co opłaca się kupować na sam start, jeśli troszeczkę chcecie się bardziej zainteresować bardziej tą częścią kolekcjonerską. Oczywiście miejcie to na uwadze, że jest to tylko i wyłącznie moja opinia, która jest podyktowana moim doświadczeniem. Sami musicie wziąć troszeczkę na to poprawkę, szczególnie, że nie jest ta sprawa dość oczywista. Często słyszałem pytania, które jakby pytały mnie o konkretne produkty, czyli lepiej na start na przykład kupić ETB z Scarlet i Violet, czy może z Crown Zenith. Jeśli jest się kolekcjonerem, znaczy mocne słowa jak na 13-latka. Bardziej chodzi o to, że jeśli po prostu chcesz kupić trochę kart, żeby sobie i otworzyć, i mieć jakąś swoją mini kolekcyjkę, serdecznie polecam przede wszystkim skupić się na dodatku, który nas najbardziej interesuje, w którym wiemy, że karty są najfajniejsze dla nas, jakby prywatnie. Na przykład Crown Zenith ma bardzo fajne karty i na przykład dla mnie, ja sobie bym kupił ETB z Crown Zenith. Dlaczego ETB? O, tutaj nie udało się, na Reverse Holo, może jakaś ostatnia karta. Niestety. Indeed. Tutaj ten boosterek nietrafiony. Ja dokończę swoją myśl. Dla mnie ETB jest świetnym produktem na sam początek. Dlaczego? Bo od razu z ETB, poza boosterkami, dostajemy bardzo ładne kości, znaczniki statusów, które ok, mogą być przydatne do gry. Pytanie właśnie, czy w ogóle gra nas nie interesuje, ale mamy też boksa. To jest mega przydatne, że mamy po prostu od razu takiego boksa, którym możemy trzymać nasze rzeczy. Tutaj akurat nie mam swoich kart, ale we tych wszystkich innych boksach, które tutaj są, trzymam właśnie karty. Ja serdecznie polecam dla osób, które nie mają żadnych boksów, a chcą trzymać te swoje karty w jakiś taki bezpieczny sposób. Świetny produkt. ETB jest stosunkowo tańsze i tak po prostu na sam start, żeby zobaczyć, czy nas to interesuje, czy jest to fajne. Wydaje mi się, że to jest super, ale najbardziej, to co się najbardziej jakby opłaca, w takim sensie, że nie igramy tutaj z losem, to jest kupowanie singli, ale o tym mogliście już słyszeć wielokrotnie z moich filmów. W taki sposób po prostu zawsze będziemy mieć kartę, która nas interesuje. No i jeśli chcemy się po prostu trochę pobawić, ja uważam ETB za świetny pomysł, ale jeśli macie inną opinię i nie zgadzacie się na przykład z moją, albo chcecie coś dopowiedzieć, dajcie znać w komentarzu. To osoby, które byłyby zainteresowane tym tematem, zawsze mogą sobie wejść do komentarzy i poczytać wasze opinie. Dajcie znać. Razem wspólnie pomóżmy nowym osobom wejść w nasz świat. Dobra, przejdźmy już do naszych talii. Mamy nasz deck, tu znajduje się tutaj 60 kart. Ten deck jest po prostu gotowy do gierki. I w tym samym decku znajduje się piękna, w każdym z tych decków znajduje się karta promocyjna w takiej formie, o tutaj. Czyli mamy tutaj w decku z Pikachu Pikachu, w Cinderace jest Cinderace i oczywiście w decku z Eevee jest Eevee. Dodatkowo wszystkie te karcioszki są pooznaczane. Każda karta tutaj ma specjalne oznaczenie danego zestawu. To jest ważne też z tego względu, żeby po prostu tych kart ze sobą nie mieszać. Czas zacząć prezentację talii. Są one stosunkowo podobne, dlatego omówię je w taki sposób zbiorczy. Jeśli chcecie się czemuś przyjrzeć dokładnie, polecam zatrzymać film. Oczywiście na początku mamy naszą główną promeczkę, kartę V. Każda karta w zestawie, łącznie z kartami trenerów i energii, jest oznaczona specjalnym znaczkiem, aby zawsze było wiadomo, jaka karta jest do jakiego deku, czyli talii. Zestawy mają po 60 kart, bo jest to wymagana liczba kart, aby móc nią grać. Jak widać, w każdym zestawie mamy dużo kart trenerów i itemków, czyli przedmiotów dobierających nam karty do ręki. Są to bardzo przydatne karty, bez których nasza gra byłaby powolna i ciężka. Super, że jest ich tak dużo. Dodatkowo karty Pokemonów na każdym poziomie, od basiców, czyli podstawowych Pokemonów, które możemy wystawiać na planszę w każdym momencie, do Pokemonów na stage'u pierwszym oraz drugim, czyli kolejnych poziomów ewolucyjnych basicowego Pokemona. Tutaj trzeba się zapoznać z mechaniką ewolucji. Oczywiście dużo kart energii, bez których nie moglibyśmy atakować naszymi Pokemonami. Zawsze w tych podstawowych taliach znajduje się ich masa. Jak już mogliście zauważyć, każda talia ma swoje wyjątkowe Pokemony z unikalnymi atakami i kombinacjami, które dzięki odpowiedniej strategii pozwolą Ci wygrać każdy mecz. Więc w tym zestawieniu mamy wszystko. Mamy nasze talie, mamy monetkę, żeby rozpocząć rozgrywkę, mamy znaczniki obrażeń, które oczywiście wiadomo, trzeba po prostu z tego egzemplarza powyciągać i z tego możemy tworzyć cuda. Mówię, to jest troszeczkę jak taki zestaw do gry w planszówki, bo wszystko jest łącznie z instrukcją, łącznie z gotowymi taliami, więc tylko kupić i grać. Chciałem jeszcze powiedzieć o jednej mega uroczej rzeczy w tym zestawie, której nie zauważyłem. To jest tutaj jeszcze miejsce na dodatkowy deck, który możecie trzymać, więc jeśli potencjalnie macie jeszcze jakiś jeden zestaw talii poza tymi tutaj trzema, to jeszcze tutaj możecie go nawet zmieścić. Tutaj jest miejsce na monetkę i tutaj miejsce na znaczniki, kostki i wszystko. Dlatego po prostu mając to pudełko możecie zawsze mieć ze sobą przenośny zestaw do gry w karty Pokemon. Mega rewelacyjny, na to nie zwróciłem uwagi. Wszystko w jednym miejscu. Tak jak obiecałem, otworzymy jeszcze ostatniego boosterka ze Scarlet and Violet. Oczywiście, jeśli macie jakiekolwiek pytania, ten odcinek jest idealnym pod to, żeby je zadawać. Ja oczywiście z przyjemnością na nie odpowiem. Czy to jeśli chodzi o te aspekty skupowania kart, czy to o te aspekty bardziej ze sfery growej. Walcie śmiało. Jak będziecie chcieli, mogę kiedyś nagrać poradnik nauki gry w karty Pokemon od podstaw. Nie ma żadnego problemu. Nigdy o tym jakby nie planowałem tego za bardzo na samym początku, bo też nie czułem się w tym taki dobry, ale teraz gra mi się już bardzo dobrze, dlatego nie ma żadnego problemu. Zobaczymy, czy tutaj uda nam się coś trafić. Tutaj będzie nasza karcioszka. Dolliv. Mamy banet. Dobra, czyli jest dropik. Energia walcząca. Na 3 boostery, 2 dropy. Co prawda jest to zwykły EX, ale nadal nie narzekam. Dajcie znać, co myślicie. Pamiętajcie oczywiście o kodzie zniżkowym. Oczywiście do Pokemarketu, do którego również Was serdecznie zapraszam. Link w opisie. Możecie znaleźć sobie właśnie taki piękny zestaw Battle Academy. Jeśli bylibyście zainteresowani, jeśli chcielibyście się nauczyć tej gry, a serdecznie polecam, bo jest naprawdę rewelacyjna. I taki zestawik może być idealny. A jeśli nie, polecam produkty ogólnie karciane. ETB ze Scarlet and Violet. Możecie chwilę poczekać i będzie zaraz dodatek Paldea Evolve, ale wy możecie podzielić się swoim zdaniem w komentarzach. Ja wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia za tydzień.